Cześć, z tej strony Kwadrat, Davy Custom Blades. Dzisiaj o prostowaniu noży, bo pierwszy raz w życiu zdarzyło mi się, że z hartowni przyjechał mi krzywy blank. Rozkminiałem jakiś czas, jak to ugryźć, jak ten problem rozwiązać, jak to naprostować. No i wymyśliłem taką swoją metodę, znaczy swoją. Ogólnie opatentowana raczej, ale robię to pierwszy raz i sam nie wiem do końca, co z tego wyjdzie, także może się to komuś przyda, a może nie. Zapraszam. A więc tak, wyrzeźbiłem sobie takiego stwora. Stal D2, 5 mm gruba. No już chyba nawet tu widać, że go rzuciło. Ale zobaczcie tutaj. No, szczelinę tutaj mamy na jakieś dobre 2,5 mm. No i buja nim jak cholera. Także tym się dzisiaj zajmiemy. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Z rzeczy, które będą potrzebne, przynajmniej ja sobie to tak wymyśliłem, to jest, nie wiem, taki pierdolnik. Wyspawałem to sobie z jakiegoś pręta, chyba fi dziesiątki. Drugi mniejszy. Nasz krzywy blank nieszczęsny. No i przede wszystkim jakiś palnik, czy tam inne źródło ciepła, które da nam temperaturę, no powiedzmy te 200 coś stopni, nie więcej, bo nie chcemy tego noża rozhartować. Także działamy. No ja sobie zacznę od tego, że położę blank na płaskiej powierzchni i zaznaczę sobie punkt największego odchylenia. No, w moim przypadku jest to prosta sprawa, bo mniej więcej gdzieś na środku wypada. Także leci to do imadła w tym akurat miejscu, nie? Na środku gdzieś. No i dobra, zobaczymy, co z tego wyniknie. Nóż gnę w tę stronę, dobra.
Nie wiem, czy to będzie widać, jak on się odgina w drugą stronę. Ale ważne jest, żeby pamiętać o ogrzaniu go, nie? O opaleniu. Bo w przeciwnym wypadku może się stać to, czego nie chcemy, żeby się stało, czyli po prostu nam pęknie. Dobra, myślę, że tyle wystarczy. I zostawię do ostygnięcia. Jak wystygnie, zobaczymy, co będzie, nie? Co z tego wyniknie. Minęło jakieś 15 minut. Blank już jest wystygnięty, wszystko chłodne. Także zobaczymy, co z tego wyjdzie. No, zmniejszyła się jakby ta szczelina, ale myślę, że jeszcze raz go trzeba tam wsadzić, zacisnąć i powinno być dobrze. Podejście numer 2. Ej, niech stygnie. Minęło parę chwil i tak myślę, że może jeszcze go trochę dogrzeję. Nie wiem, czy to coś da. A też nie chcę przesadzić.
Podejście numer 2. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Było to w takiej pozycji jakieś dobre 3 godziny, bo mnie moja dominanta na basen wyciągnęła. Ale wygląda dobrze. Nie wiem, czy to widać, ale wyprostowało go lepiej niż oczekiwałem. Jestem pozytywnie zaskoczony, jedynie na rączce trochę tutaj. No ale to zrobimy dokładnie to samo. Znowu wcisk, tylko że tym razem środek dam gdzieś tutaj. I powinno być zajebiście. I sama rączka. Po jakichś 15 minutach wyciągnąłem. O, wygląda całkiem dobrze. Która to była ta? Nic się nie huśta. Jak na moje gituwa. Także jak widzieliście, metoda się sprawdza. Na pewno jeszcze będę wprowadzał jakieś poprawki, jeszcze raz to giął, bo tu widzę jakieś milimetrowe, nawet nie milimetrowe odchylenia, ale generalnie działa, nie? Zobaczymy jeszcze jutro, jak to będzie wyglądać, czy go przez noc nie rzuci z powrotem i będę działać dalej. Także mam nadzieję, że w jakiś sposób pomogłem. No i to by było tyle. Także trzymajcie się z fartem. Cześć.